Marcin Krupa w wyborach do sejmiku. Wygrywa Prawo i Sprawiedliwość trzydzieści trzy przecinek siedem procent. Na miejscu drugim Koalicja Obywatelska trzydzieści jeden i dziewięć dziesiątych procent.
A teraz na scenę...
Trzecia droga.
Brawo, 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 brawo Magda! A teraz na scenę zapraszamy tych, na których wszyscy dzisiaj czekaliśmy. Wicemarszałek Sejmu i współprzewodniczący Nowej Lewicy Włodzimierz Czarzasty. Współprzewodniczący Nowej Lewicy i europoseł Robert Biedroń. Wicemarszałkini Senatu, współprzewodnicząca partii Razem Magdalena Biejat. Wicepremier Krzysztof Gawkowski. Adrian Zandberg, współprzewodniczący partii Razem, Marcin Kulasek, sekretarz partii, wiceminister aktywów państwowych oraz szef sztabu wyborczego Arkadiusz Sikora.
Dobry wieczór Państwu. Proszę Państwa, czy to jest możliwe, że Magda Biejat zdobyła piętnaście procent w Warszawie i to jest najlepszy wynik dla lewicy od bardzo wielu lat? Tak, to jest możliwe. To jest możliwe. Proszę Państwa, proszę Państwa, jeżeli to jest możliwe, a tak jest, to myślę, że w następnych wyborach będziemy mieli prezydentkę Warszawy, a nie wiadomo co jeszcze. Proszę Państwa, dobry wieczór. Witam Was wszystkich. Witam Was wszystkich w imieniu Komitetu Wyborczego, w imieniu Nowej Lewicy, Partii Razem, P P S u i Unii Pracy. To nasza lewicowa ekipa. Kilka słów tak naprawdę z dużym dystansem, znacie mnie Państwo, do życia bardzo pragmatycznie podchodzę.
To były najtrudniejsze wybory dla Lewicy. Wybory samorządowe zawsze były najtrudniejszymi wyborami dla Lewicy. Tym razem też się takie okazały. Czy jesteśmy zadowoleni z sześć przecinek osiem? Nie. Czy to jutro może się trochę zmienić? Może, bo pięć i pół roku temu, pamiętam, w tym klubie było pięć przecinek trzy, rano było sześć przecinek osiem. Dobrze, to są trudne wybory, ale na pewno jest tak, że chcę bardzo serdecznie wszystkim podziękować za udział w wyborach. Chcę pogratulować innym komitetom wyników wyborów. Chcę podziękować wszystkim tym, którzy na nas głosowali. Kłaniam wam się serdecznie w imieniu wszystkich czterech partii, w imieniu całej naszej ekipy. Myślę, myślę, że to, co się dzisiaj stało w trakcie tych wyborów, będzie, jak zostanie potwierdzone jutro rano, będzie wymagało spokojnego przemyślenia. Myślę, że siły demokratyczne muszą ze sobą usiąść i poważnie porozmawiać, bo zobaczymy, jak się będzie działa sytuacja polityczna w sejmikach. Proszę Państwa, zaczynamy się powoli przygotowywać do wyborów europejskich. Teraz się cieszmy z wyników w Warszawie, czekamy na wyniki w Świnoujściu, czekamy na wyniki w Częstochowie, w Dąbrowie Górniczej, we Włocławku, w Olsztynie i w wielu, wielu innych miastach. Ale ponieważ jesteśmy ekipą, poproszę Roberta, no a potem, a potem odpa- odpali Magda. Proszę, Robert.
Dziękuję ci bardzo, Włodku. Dobry wieczór, dobry wieczór Warszawo, dobry wieczór Polsko. Pozwólcie, pozwólcie, że na początek podziękuję wszystkim Polkom i Polakom, którzy po raz kolejny zagłosowali na Lewicę. Dziękuję wam bardzo. To dzięki wam, między innymi dzisiaj w Warszawie, możemy cieszyć się z tego wyniku. Wielkie dzięki. Chciałbym, chciałbym także podziękować naszym kandydatkom i kandydatom. Dla Lewicy to są zawsze bardzo trudne wybory. Dla Lewicy wybory samorządowe są także niezwykle ważne. Dlatego tutaj z tego miejsca w wieczór wyborczy powinniśmy przede wszystkim podziękować wszystkim naszym kandydatom i kandydatkom, na, na czele oczywiście z Magdą Biejat, który, królowa jest tylko jedna.
Którzy i które, a było ich kilka tysięcy, którzy i które, a było ich kilka tysięcy każdego dnia, zrobili wszystko, żeby nasze wartości o lepszej Polsce, o dobrych usługach publicznych, o dobrym transporcie, dobrej szkole, dobrym szpitalu, o Polsce europejskiej, o Polsce samorządnej, żeby były realizowane. Dziękuję wam za waszą pracę w imieniu całej naszej ekipy. Wielkie dzięki. Myślę też, że dla Lewicy te wybory były niezwykle ważne, ponieważ Magda pokazała nam, jak zwyciężać mamy. Królowa jest tylko jedna. Magdalena Biejat. Wielkie brawa.
Po pierwsze, dzięki kochani. Bardzo, bardzo wam dziękuję. I też z tego miejsca chcę przyłączyć się do podziękowań Włodka i Roberta dla wszystkich tych, którzy głosowali na Lewicę w całej Polsce i dla tych wielu, wielu warszawiaków i warszawianek, którzy głosowali na mnie i na naszą listę Lewicy i Ruchu Miejskich. Dziękuję wam bardzo. I bardzo dziękuję wam wszystkim, którzy na listach Lewicy kandydowaliście przez te ostatnie tygodnie. Byli z nami działacze Nowej Lewicy, byli aktywiści z ruchów miejskich, z Miasto jest Nasze, z Porozumienia dla Pragi, byli działacze partii Razem. Razem zrobiliśmy wspaniałą kampanię. To jest wasza zasługa. Bardzo wam dziękuję. Przedstawiliśmy, przedstawiliśmy świetny, kompleksowy program dla Warszawy. Program, który pokazywaliśmy dzień po dniu przez te wszystkie tygodnie i program, z którego, nie bójmy się tego powiedzieć, zżynali inni kandydaci. I za, a wszystko wskazuje na to, że za półtora roku kolejne wybory, w których będziemy jeszcze skuteczniejsi.
Ale zanim następne wybory, wracamy do pracy na rzecz Warszawy. Pracy, którą już wykonywaliśmy, ale teraz jako radni, jako y, aktywiści z poziomu parlamentu będziemy ją wykonywać jeszcze lepiej, bo będziemy mieć więcej radnych, bo będziemy jeszcze bliżej współpracować pomiędzy naszymi organizacjami i umówmy się, to my mamy pomysł, jak zmieniać Warszawę na lepsze. I to był nasz największy sukces, że pokazaliśmy to w tej kampanii i teraz już nie można tego lekceważyć, że nasze pomysły na zmianę Warszawy to są pomysły popierane przez tysiące warszawianek i warszawiaków i to zostanie po tej kampanii na pewno. Głos na mnie, głos na was, na kandydatów do Rady Dzielnicy, do Rady Dzielnicy, do Rady Miasta to był głos na dostępne mieszkania, na więcej tramwajów, na zielone place. I to był głos, który nie będzie zmarnowany, bo będziemy pracować ciężko już od jutra. To jest pewne, bo jutro wielu z was, tych, którzy jesteście na sali i tych, którzy nas oglądają przed telewizorami, usłyszy jutro, że zostali radnymi miejskimi i radnymi dzielnicy. I w tym, z tego miejsca chcę wam bardzo serdecznie pogratulować i powiedzieć, że będziecie mogli na mnie liczyć w kolejnej kadencji. Będziemy na pewno współpracować razem i będziemy zmieniać Warszawę na lepsze, więc od jutra zabieramy się do roboty o lepszą Warszawę. Gratulacje.
Drodzy moi, drodzy, drodzy moi. Halo? Też nie działa. Też nie działa. Słuchajcie, słuchajcie, drodzy moi, Magda powiedziała, że nasi kontrkandydaci zżynali od nas program. Ważne jest to, żeby teraz ten program realizowali, a my im będziemy kibicować.
My będziemy to robić sami. No
Następnym razem z nimi. Słuchajcie, z tego miejsca chciałbym podziękować wszystkim tym, którzy się w te wybory zaangażowali bezpośrednio lub pośrednio. Były podziękowania dla kandydatów, były podziękowania dla tych, którzy głosowali dla naszych wyborców, ale chciałbym podziękować szczególnie tym osobom, którzy tę kampanię prowadzili, którzy ją przygotowywali, którzy technicznie pomagali w realizacji tej kampanii. I tutaj składam całej ekipie technicznej serdeczne podziękowania. Składam podziękowania również naszym liderom, którzy dzielnie objeżdżali cały kraj, byli w większości miast i miasteczek, byli we wszystkich województwach i wszędzie tam przekazywali nasz program wyborczy. Chciałbym też podziękować tym kandydatom, którzy e, będąc kandydatami lewicowymi, startowali z innych komitetów wyborczych, bo bywało czasami tak, że w niektórych miejscach, w niektórych miejscowościach nie byliśmy w stanie utworzyć własnych list wyborczych, ale nasi kandydaci, e, jestem przekonany, że dostali się w wielu miejscach do samorządów i tam będą realizować nasz lewicowy program wyborczy. Chciałem podziękować również tym osobom właśnie, e, którzy przez najbliższe lata będą razem z nami realizować ten program w małych miastach, miasteczkach, wsiach i dużych województwach. Dziękuję bardzo.
I dziękujemy przede wszystkim Arkowi Sikorze, szefowi naszego sztabu wyborczego Lewicy. Wielkie brawa, Arek. Dzięki.
Dziękujemy serdecznie.
Po lewej stronie serce masz, za jego głosem idź pewnym krokiem. Wsłuchaj się dobrze w jego rytm, w nim przesłanie tkwi głębokie. Po lewej stronie serce masz i dobrze wiesz, że to znaczy więcej. Po lewej stronie dobrze jest, bądź zawsze tam, gdzie twoje miejsce. Nie musisz się już bać, nie będziesz już mieć wątpliwości. Na lewo skręć, na lewo patrz, tam nowe są możliwości. Po lewej stronie jasne jest, że każdy sobą może być. Po lewej stronie lepszy smak ma każdy kolejny dzień. U nas nikt nie powie ci, jak masz żyć, ani co ma być dla ciebie ważne. My chcemy obok ciebie stać i obok ciebie iść odważniej. Czy nie wiesz, że po lewej stronie serce masz? Za jego głosem idź pewnym krokiem. Słuchaj się dobrze w jego rytm, w nim przesłanie tkwi głębokie. Po lewej stronie serce masz i dobrze wiesz, że to znaczy więcej. Po lewej stronie dobrze jest, bądź zawsze tam, gdzie twoje miejsce. U nas nikt nie powie ci, jak masz żyć, nie Lepiej, czego bardzo pragniesz. My chcemy tylko obok być. Ufamy ci, ufaj nam także. Czy nie wiesz, że po lewej stronie serce masz? Za jego głosem idź pewnym krokiem. Słuchaj się dobrze w jego rytm, w nim przesłanie tkwi głębokie. Po lewej stronie serce masz i dobrze wiesz, że to znaczy więcej. Po lewej stronie dobrze jest, bądź zawsze tam, gdzie twoje miejsce.